Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy sobie o żółwiach chińskich. Żółwie chińskie to żółwie wodno-lądowe. Występują głównie na terenach Chin, ale również Hongkongu, Korei Północnej oraz Południowej, Tajwanu, więc to występowanie jest szersze, nie tylko na terenach Chin. I tak jak wspomniałam, żółwie wodno-lądowe, czyli powinny mieć wodę oraz ląd. Żółwie, które tutaj widzimy, no niestety albo stety nie będą nigdy takie malutkie. To są młode żółwie. Większość żółwi, które spotykane są w hodowlach, są to żółwie tak minimum 10-13 cm długości karapaksu. Więc takich malutkich żółwików no niestety nigdy nie będziemy mieli tak do końca. Ale dla takiego malutkiego żółwika też oczywiście trzeba odpowiednie warunki zapełnić i potrzebujemy do tego, najłatwiej będzie nam to zrobić w akwarium, w którym ten żółwik będzie mógł sobie bez problemu pływać. To są takie malutkie kapseleczki, zresztą widzicie w porównaniu do ręki, jakie one są małe. Ale niech to nie będzie mylące, ponieważ mimo że to są jedne z mniejszych żółwi dostępnych właśnie w hodowlach, to potrzebują one odpowiednio dużego zbiornika. Docelowo dla takiego jednego dorosłego żółwia przyjmuje się takie minimum 80 na 40 na 40, czyli to będzie około 150 litrów w zaokrągleniu. I takie 150 litrów musi być też odpowiednio wyposażone. Więc jeżeli decydujemy się na malutkiego żółwia, który wcześniej będzie miał, wiadomo, mniejsze terrarium czy akwarium, no to musimy być świadomi, że on będzie docelowo potrzebował większe. Nie jest to tak ogromny żółw, jak kiedyś były bardzo popularne czerwonolice czy żółtolice, które naprawdę do wielkich rozmiarów dorastają, aczkolwiek tak czy siak te 150 litrów trzeba mieć świadomość, że trzeba będzie mu zapewnić. Więc jeżeli szukacie jakiegoś żółwia wodno-lądowego, czyli takiego do właśnie akwarium, no to to będzie idealny wybór, ponieważ jest on właśnie jednym z najmniejszych tych dostępnych żółwi i jest przez to też najbardziej dostępny i popularny. Warunki, które trzeba mu w terrarium zapewnić, nie są jakieś bardzo trudne do stworzenia. Potrzebuje mieć jakąś wyspę albo część lądową, na którą bez problemu będzie sobie mógł wejść, osuszyć się, ogrzać, ale to zaraz Wam powiem wszystko, co jeżeli chodzi o grzanie. Te żółwiki rosną do około powiedzmy 20 cm. Wiadomo, że będą osobniki, które będą troszkę mniejsze. Różnica jest też przy płci, czyli samce będą troszeczkę mniejsze, samiczki rosną większe, czyli w porównaniu powiedzmy teraz do mojej dłoni, no to mniej więcej będzie właśnie jak taka dłoń na długość.
Wiemy, że one są naprawdę turbo słodkie i ciężko się na nie napatrzeć i po prostu ciężko sobie też odmówić. Aczkolwiek ważne, żebyście mieli świadomość po pierwsze, że właśnie nie będzie to zawsze taki malutki żółwik. Oczywiście ja bardzo polecam hodowlę tych żółwi, bo są w każdym stadium rozwoju cudowne, ale żebyście mieli świadomość, że to nie jest tylko taki mały kapselek i trzeba mu zapewnić odpowiednie warunki.
No i żyją też dość długo, tak? Więc jakby każde żółwie są znane z tego, że są długowieczne, więc warto też wziąć to pod uwagę, że są po prostu, będą żyć z nami długo, tak?
Tak, dokładnie.
Że nie jest to zwierzątko na chwilę, tylko na dłuższy okres czasu.
Na części lądowej, tak ją teraz będę nazywać, niezależnie czy to będzie wyspa, czyli coś, co możemy sobie przyczepić w terrarium, jest to element stały w tym zbiorniku i on będzie łatwym wejściem dla żółwia właśnie w miejsce, które będzie tym stałym lądem. Czy to będzie jakaś część oddzielona. Ważne, aby w tym miejscu, na tym lądzie, nad tym lądem dokładniej, znajdowało się miejsce, w którym żółw może się wygrzewać. A jak się wygrzewa? To wygrzewa się pod żarówką grzewczą i UVB. Możemy to zrobić też na różne sposoby. Tutaj mamy na przykład żarówkę stricte dla żółwi, czyli żarówkę, która przy kontakcie z wodą nie sprawi problemów, nie pęknie, nie strzeli, bo czasem się tak dzieje przy żarówkach, zwłaszcza tych bardzo nagrzanych, że po kontakcie z wodą niestety strzelą. To jest właśnie swamp dla żółwi, który nie strzeli i jest bezpieczny i przy okazji ma większą moc, więc łatwo zrobić tą wyspę grzewczą. Na tej wyspie grzewczej dajemy również żarówki. Tu jest akurat przykładowo wzięłam 13 W, dla dorosłych żółwi może to być już 25, czyli większa moc emitowania tych promieni UVB i w miejscu, gdzie on będzie miał tą wcześniej wspomnianą żarówkę grzewczą, montujemy również UVB, bo przy okazji pobiera sobie promienie UVB. To jest imitacja naturalnego światła słonecznego. Jeżeli chodzi o suplementację, suplementuje się je najłatwiej sepią, czyli kością mątwy. Oprócz suplementacji dajemy również witaminy. Witaminę dajemy z witaminą D3. Tutaj nie mamy witaminy D3, więc na przykład Reptivit ma opcję z witaminą D3 i wiele firm ma to rozdzielone, więc taką suplementację dajemy dodatkowo. Jest to proszek, więc nią obtaczamy na przykład owady czy larwy, każdy pokarm, który będziemy dawać naszym żółwiom. Wcześniej pokazywałam Wam od Exoterry wyspę, są również różne inne opcje. Jest na przykład opcja troszeczkę inaczej wyglądającej wyspy, ale na takiej samej zasadzie, że zazwyczaj w rogu ją montujemy, ale również może być taki fikuśny żółwik, który sobie pływa, możemy go też przykleić do szyby tak, żeby był bardziej statyczny i na tym sobie żółwie wysiadują. To jest żółw czerwonolicy, powiedzmy. <laughs> Przynajmniej taki wydaje mi się, że był zamysł. I jeżeli ktoś wybiera taką opcję, no to też jak najbardziej jest ok.
Tutaj <laughs> mamy jeszcze drugą opcję jakiegoś krokodyla i też hipcie są, więc tutaj opcji takich gotowych jest kilka, ale również możemy je zrobić po prostu z korzeni. My często używamy korzeni albo jakichś kamieni i korzeni, ponieważ łatwo z nich zrobić coś, co się będzie piętrzyć i fajnie poustawiać sobie korzenie, które po prostu stworzą po pierwsze platformę, po drugie łatwe wejście dla żółwia w razie czego, a po trzecie dużo różnych też zakamarków mają jako kryjówkę, tak jakby się chciał żółw schować. Dodatkowo tymi korzeniami możemy sobie zrobić na przykład ogrodzenie dla grzałki, jeżeli będziemy potrzebować ogrzać wodę. Woda powinna być w takiej temperaturze 20-22 stopni. Teoretycznie powinno się to udać zrobić w temperaturze pokojowej, jeżeli nie, no to mamy grzałkę, którą do terrarium, akwarium umieszczamy. Najlepsze są plastikowe grzałki, są one najbezpieczniejsze, zwłaszcza w przypadku żółwi, więc taką grzałką możemy sobie ogrzać wodę, jeżeli nie udaje się to zrobić temperaturą pokojową. Jeżeli chodzi o dodatkowe wyposażenie w naszym zbiorniku, no to zawsze przyda się filtr. Żółwie są dość brudasami, czasami nie zjedzą wszystkiego, co im damy, więc te robaczki na przykład nam się mogą gdzieś tam zbierać i brudzić jeszcze bardziej tą wodę. I filtr, który będzie w akwarium, jak najbardziej się przyda i powinniśmy o nim pomyśleć przy tworzeniu takiego akwarium. Filtr umieszczamy, są różne filtry, ten jest na przykład w wodzie, więc umieszczamy go w wodzie. Są takie, które są poza w terrarium czy akwarium, ale to już temat na inny film. Jeżeli chodzi o żywienie naszych żółwi, najlepszą opcją, zwłaszcza dla młodych osobników, będą żywe owady. Mogą to być larwy, świerszcze, każdy rodzaj żywego pokarmu, jaki jest w akwarystyce stosowany i także w terrarystyce. Więc tutaj opcji jest bardzo dużo, aczkolwiek nie wszystkie żółwie mogą lubić konkretny dany pokarm. U nas na przykład sprawdza się dobrze wylęk świerszcza, który jest od razu zjadany, a na przykład mniejsze mączniki czasami nie do końca są zjadane, więc po prostu musicie popróbować, co wasz żółw będzie lubił najbardziej. Są również opcje gotowych pokarmów i takie gotowe pokarmy akurat na przykład Tropical zrobił w wersji dla dorosłych żółwi, ale też dla młodych. One są po prostu bardziej dostosowane do tych osobników, tak żeby nic im nie brakowało. Takie pokarmy wrzucamy też bezpośrednio do wody. Tutaj będzie widać, że to są takie drobniutkie pałeczki, które w tej wodzie delikatnie namokną, no i żółw będzie mógł bez problemu sobie je zjadać. Te pokarmy akurat wiem, że są fajne, mają fajne składy, więc można jak najbardziej im dawać, ale przy tych żółwiach bardzo ważna jest urozmaicona dieta, więc jak najbardziej dajemy im wszystko, do czego mamy dostęp. Próbujemy różnych pokarmów, tak żeby mogły sobie wybierać. Możemy dawać i to, i coś świeżego, no i też rośliny. Rośliny wodne, które są właśnie dostępne w akwarystyce. Żółwik je zapewne zje, może nie od razu, ale ważne, żeby te rośliny wodne znajdowały się w tym zbiorniku z żółwiem.
Często pojawiają się pytania o rybki w terrarium z żółwiem. No musicie być świadomi, że te rybki prawdopodobnie będą po prostu zjedzone. Żółwie są mięsożerne, tak jak i roślinożerne, więc no będą polować po prostu na te rybki. Więc trzeba być świadomym, że rybki, które znajdą się w tym samym zbiorniku z żółwiem, mogą być zjedzone. To samo będzie z krewetkami, ogólnie innymi małymi stworzeniami wodnymi. Jeżeli już ktoś zdecyduje się na hodowlę grupową, to przy karmieniu bardzo ważne i istotne jest to, aby kontrolować, czy nie ma jakiegoś żółwia, który będzie bardzo dominujący, co zazwyczaj się zdarza właśnie w takich grupach żółwi. I będzie on na przykład powodował to, że któryś żółw nie będzie w ogóle jadł albo będzie jadł bardzo mało, no i wiecie może, czym to się może skończyć. I jedna bardzo ważna, istotna sprawa, żółwie wodno-lądowe jedzą w wodzie, więc tego pokarmu będą szukać w wodzie, więc jeżeli będziecie sypać te kapsułki czy jakieś owady karmowe na ląd, no to się nie zdziwcie, że żółw może tego nie zjeść i raczej na pewno tego nie zje. Ja Was serdecznie zapraszam do sklepu stacjonarnego. To wszystko, co Wam pokazywałam tutaj, jest dostępne stacjonarnie, ale też internetowo. Więc serdecznie Was zapraszam również do zakupów internetowych, ponieważ pojawiła się u nas również wysyłka bez kręgowców. Nie wysyłamy żółwi, więc żółwiki tylko i wyłącznie tu stacjonarnie albo na jakichś eventach terrarystycznych, ale natomiast owady czy pokarm dla nich możecie sobie już zakupić teraz u nas przez internet.